Od kilku dni Wiktoria czuła się trochę źle. Chciała nawet odmówić pójścia na przyjęcie urodzinowe swojej najlepszej przyjaciółki, która mieszkała poza miastem, ale w ostatniej chwili zgodziła się, decydując, że wszystko będzie dobrze. Zwłaszcza, że ostatnio udało jej się kupić świetną sukienkę, która trafiła w jej okrągłe kształty. W ciągu ostatnich kilku miesięcy Wiktoria katastrofalnie szybko przybrała na wadze. Żadne diety nie pomagały. Kobieta żartowała nawet ze smutkiem, że teraz tyje dosłownie od szklanki wody. Wiktoria w zamyśleniu patrzyła na bąbelki szampana w wysokim kieliszku. Słuchała kolejnego toastu na cześć solenizantki. Nagle uderzyła ją pierwsza fala bólu. Wstała od stołu, by wyjść na balkon i zaczerpnąć świeżego powietrza. Ale gdy tylko zrobiła kilka kroków, dosłownie zgięła się w pół od fali kolejnego bólu. Jej przyjaciele zawołali jej męża. Pospieszył do Wiktorii. Zauważył, że jej oczy rozszerzyły się z przerażenia. Zrozumiał, że bardzo cierpi i wezwano karetkę. Wszyscy zebrani byli już trochę pijani. Wiktoria ostrożnie położyła się na kanapie, ale kobieta z bólu nie mogła ani siedzieć, ani leżeć. Czas przed przybyciem karetki wydawał się wiecznością. Myślała, że umiera. Kiedy karetka przyjechała, kobieta była tak wyczerpana falującymi skurczami, że ledwo powstrzymywała się od krzyku. Bardzo młody doktor poddał Wiktorię szybkiemu badaniu. Sprawdził jej puls i brzuch. Ile to już tygodni? Zapytał, patrząc intensywnie w twarz kobiety. Co ma pan na myśli? Ile tygodni? Zapytała Wiktoria. Ma pani skurcze ciążowe. Ale tak nie może być! Szepnęła bladymi wargami i poczuła, jak ciepła ciecz spływa po jej nogach. Widząc to, ratownik medyczny wraz z kolegą szybko zabrał kobietę do karetki. Kierowca włączył syrenę i przyspieszył. Nigdy w życiu nie widział rodzącej kobiety w takim wieku. Choć w ciągu dwudziestu lat pracy w karetce przejął ich wiele. Patrząc na kobietę, lekarz zdjął zegarek i zaczął coś liczyć. Jechali autostradą od około piętnastu minut. Kiedy kazał zatrzymać samochód, kierowca wjechał w mały parking i odwrócił się ze zdziwieniem. To wciąż była połowa drogi do szpitala. Nie możemy tam dotrzeć, lekarz wyjaśnił. Ona już rodzi. Podczas gdy kierowca radiowo wezwał wsparcie z lekarzem intensywnej opieki medycznej, ratownik medyczny jeszcze raz przyjrzał się dokładnie rodzącej kobiecie. Zauważyła, jak młodzieniec na próżno próbuje powstrzymać drżenie rąk. Zaczęła się modlić. Psychicznie była zraniona i zawstydzona. Kto mógłby pomyśleć, że tylko jedna noc z mężczyzną zmieni się w taki koszmar? Doświadczona kobieta, która urodziła dwoje dzieci, nie wiedziała, że jest w ciąży? Tymczasem lekarz zachęcił ją do uśmiechu i mówił: krzycz, jeśli jest to łatwiejsze. Zacznij przeć i oddychaj. Już. Dziesięć minut później głośny płacz dziecka odbił się echem. Zadowolony lekarz szybko zbadał i zaopiekował się wcześniakiem. Całkiem żywotnym dzieckiem. Już miał pogratulować matce szczęśliwego zakończenia niespodziewanej ciąży.
gdy zauważył, że poród nie ustał. Nie poddawaj się, kochana. Wygląda na to, że masz ciążę mnogą, powiedział do wyczerpanej kobiety. Weronika w panice chwyciła się za serce. Po raz kolejny zaczęła przeć i modlić się. Pięć minut później na świat przyszło kolejne maleństwo. Zespół intensywnej opieki, który przybył w tym momencie, obklaskiwał starszą rodzącą matkę i lekarza pogotowia, który poradził sobie z tą trudną sytuacją. Następnie noworodki zostały szybko zabrane do specjalistycznego pojazdu, przewiezione do szpitala położniczego. Później zabrano tam również Wiktorię. Dzieci zostały umieszczone w sterylnym boksie dla wcześniaków, a krewni mogli podziwiać nową matkę. Jej córka Kamila i jej mąż Scott byli pierwszymi, którzy przybyli do szpitala. Kamila była zszokowana. Nie mogła zrozumieć, jak matka mogła nie zauważyć, że jest w ciąży, zwłaszcza z bliźniakami. Wiktoria tylko smutno się usprawiedliwiła. To wszystko przez moją otyłość. Myślałam, że po prostu przybieram na wadze, dlatego stosowałam diety. Kiedy córka zapytała, kto jest ojcem, Weronika tylko potrząsnęła, a Kamila była trochę urażona. Matka ukrywała tak ważną informację. W tym momencie Kamila odwróciła się, szukając wsparcia. Uniosła brwi w zaskoczeniu. Co się stało? Zapytała. Scott spojrzał na nią z białą twarzą. Pokazał jej ekran swojego telefonu. Dyżurna pielęgniarka uprzejmie zrobiła dla Wiktorii zdjęcia jej noworodków, ponieważ nie mogła ich jeszcze odwiedzić. To właśnie na te zdjęcia patrzył Scott. Kamila ponownie obejrzała zdjęcia. W pierwszej chwili nie zrozumiała, co wstrząsnęło jej mężem, a potem zamknęła się w sobie. Przeniosła rozgniewany wzrok na męża. Jak śmiesz! Dzieci są na oddziale intensywnej terapii noworodków. Miały duże znamiona na prawym ramieniu. Dokładnie takie same jak na ramieniu męża Kamili. Mężczyzna spojrzał obojętnie na żonę. Kochanie, daj spokój. Jak mogłaś tak pomyśleć? Jak możesz to wytłumaczyć? Młoda kobieta szturchnęła gniewnie w ekran. Scott tylko rozłożył ręce. Nie wiem. Te znamiona w naszej rodzinie były przekazywane z pokolenia na pokolenie. Wszystkim mężczyznom z rodziny. Miał je mój ojciec, dziadek oraz ja. Przysięgam, nie mam nic wspólnego z dziećmi twojej matki. Kamila machnęła zmęczona ręką i powiedziała: Wszystko jest dla mnie jasne. Zamierzam złożyć pozew o rozwód. Po tych słowach, nie patrząc na matkę, wyszła z pokoju, głośno trzaskając drzwiami. Scott spojrzał na teściową. Proszę spróbować wytłumaczyć córce, że między mną a panią nic się nie działo. To jakiś straszliwy zbieg okoliczności. Ona naprawdę zamierza złożyć pozew o rozwód. Nie chcę jej stracić. Kocham ją, powiedział.
Weronika czuła się bardzo źle. Przerażało ją, że nie może im powiedzieć, kto jest ojcem dzieci. To było zbyt wiele dla kobiety. Przez łzy zastanawiała się. Ma sześćdziesiąt pięć lat. Jak da radę wychować te dzieci? Potem przypomniała sobie, jak do tego doszło. Spotkała się z ojcem Scotta. Była u niego na weekend. I tak doszło do tego, że spędzili razem noc. Choć rano nie mogła się oprzeć zalotom, stwierdziła, że ten związek nie wyjdzie. Zadzwoniła po taksówkę i wyszła. Weronika była pewna, że nie będzie żadnych konsekwencji ze względu na jej wiek, ale bardzo się pomyliła. Stwierdziła, że zadzwoni do Lorenza, ojca Scotta. Powiedziała mu o wszystkim. On był zszokowany, ale po chwili pojechał do szpitala. Podszedł bliżej, spojrzał na Wiktorię i pocałował ją w policzek. Gratuluję, przestań płakać. Dzieci są wspaniałe. Nie martw się, poradzimy sobie z tym. Miesiąc później szczęśliwi rodzice zabrali dzieci. Lorenz nalegał, by Wiktoria i dzieci przeniosły się na wieś. Lepiej dorastać na łonie natury, a nie w smogowym mieście. Wiktoria zanurzyła się w życiu rodzinnym dzięki zmartwieniom, z którymi musiała się uporać. W rzeczywistości małżeństwo z jej mężem nie działało już lat, a przy Lorenzie czuła się cudownie. Wkrótce potem złożyła wniosek o rozwód. Dzisiaj Lorenz patrzy na nią błyszczącymi oczami. Cieszy się, że w takim wieku jest ojcem i mężem. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że ta historia wam się podobała. Do usłyszenia w następnej.